W ostatnim odcinku kupiłem takiego oto Opla. Wspomnienia wracają, kurde! Jednak dołożyłem do niego tylko felgi, ponieważ chciałem na nim zarobić, a każda kolejna włożona złotówka oznaczałaby, no, że ta szansa znacznie się zmniejszy. No ale poczytałem sobie komentarze, które zostawiliście pod tym filmem i wziąłem sobie je do serca. Pisaliście tam, żeby przerobić tego Opla w taki sam sposób, jak był przerobiony pięć lat temu. No więc biorę Opla i jadę do R S Garage. A po co? Za chwilkę się przekonacie. Około trzydzieści kilometrów dzieli mnie od R S Garage, gdzie trzeba wykonać bardzo istotne pomiary. No bo skoro auto ma być odwzorowane jeden do jednego, no to co musimy zmienić w pierwszej kolejności? Kolor, dobrze. Kto zgadł, zostawia łapę w górę, a my bierzemy się za pomiary, ile tej folii faktycznie trzeba zamówić. Dobra, proszę Państwa, rozpoczynamy pomiary.
Panie Kempson, proszę tu przytrzymać metróweczkę. dwieście pięćdziesiąt
Tu będziemy wycinać tutaj, jakby tu będzie wycinanie, ale to nie...
na siedemdziesiąt pięć. Tu zrobimy czarne, tak? Czy... A nie!
Nie, nie, tu całe, całe musi zostać wycięte, bo tu będzie kratka inna, to na, na całość będzie kratka taka.
Będzie tuning.
Bo to był tak, w mojej tak było wcześniej, to musi być tak samo.
Dobrze. sto dziesięć?
No.
trzy metry, trzysta.
Trzy metry.
pięćdziesiąt? Słuchaj, ja mam pomysł.
No.
To może w ramach współpracy wszystkich i tak dalej, to może Kempson przyjedzie zacznie kleić.
O, doświadczenie ma!
Widziałem live'a.
Słuchaj, E czterdzieści sześć na tym to wszystko poszło.
Doświadczenie, mam doświadczenie.
Dobra, zderzak tył. Co nam daje?
czternaście przecinek trzy, czyli szesnaście.
Dużo.
szesnaście metrów, tak?
Co? To chyba tyle.
Tyle. Dobrze, to ja lecę odebrać w takim razie folię do folia samochodowa kropka p l i pewnie widzimy się u chłopaków na miejscu. Jest B M K, jesteśmy w folia samochodowa kropka p l, ale to nie na B M K przyjechaliśmy tutaj po folię. Maciek tutaj z folii samochodowej kropka p l zgodził się wkroczyć wielkim krokiem do tego projektu i wspomóc nas folią trzy M, którą za chwilkę wybierzemy.
W takim razie tak, kolory najbliższe, które pasują do twojego samochodu, byłego samochodu, to jest albo Blue Fire, albo Blue Raspberry.
Tak. Ten jest za ciemny. Wydaje mi się, że ten jest za ciemny, tak mi się wydaje.
I teraz pytanie z wzornika, co jest najbliższe, nie?
No jak dla mnie to jest bliższe niż to na pewno. Ja bym poszedł w ten po prostu.
Czyli wybieramy Gloss Blue Fire.
Wiesz. I tak nie, nie, nie znajdziemy złotego środka, nie znajdziemy identycznie tego samego koloru, więc ja bym poszedł w coś takiego.
Pewnie tak. Bardzo dobry wybór.
Jeżeli też chcecie taki dobry wybór tutaj podjąć, to zapraszamy do folia samochodowa kropka p l. Wystarczy wpisać folia samochodowa kropka p l, doprowadza pod adres, tak właśnie się stało w moim przypadku, także zapraszamy. Dostałem jeszcze kalendarze, zobaczcie. Będą dla was na kanale nadawczym na mo- moim Instagramie w momencie publikacji tego filmu, więc zapraszam wszystkich serdecznie. No powiem wam, że folia...
Robi wrażenie! To sam poczciwy Krzychu wysłał mi donata na moim live'ie na YouTubie.
Dodatkowo Maciej dorzucił jakąś kozacką ceramikę do folii, więc auto będzie zabezpieczone konkret, a jak ktoś chce sobie okleić furkę, czy to w Krakowie, czy poza, to naprawdę gorąco polecam folia samochodowa kropka p l, bo znajdziecie tutaj naprawdę wszystko. Sklejam z Maćkiem piątkę, a my wracamy na garaż kleić Opelka.
Witam, proszę Państwa, jesteśmy już w R S Garage, przywiozłem folię. Pokażę Wam, jaki jest kolor. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak Wam siedzi i czy na przykład wybralibyście inny. Bertonka będzie wyglądała tak. Taki będzie miała, proszę Państwa, kolor. No chyba lepszego dobrać się nie dało, ale nie to w tym momencie. Zanim zaczniemy oklejać ten samochód, trzeba porozbierać jego główne elementy. Zderzak przód, zderzak tył, progi, klamki. Eee, listwy. No i stop! Zła kolejność. Zanim zaczniemy rozkładać ten samochód, najpierw trzeba zamówić części, żeby przywrócić ten samochód do takiego wyglądu, jak był pięć lat temu. Trzeba to zrobić teraz, bo jeżeli zrobię to znowu na ostatnią chwilę, to znowu się okaże, że coś nie przyjdzie, że coś przyjdzie złe i znowu będzie płacz, że coś tam nie wychodzi. Więc w tym momencie odpalam przeglądarkę i po prostu patrzę, co trzeba zamówić i zamawiam te części. Dobra, powiem wam tak, strzałem w dziesiątkę to było prowadzenie tego fanpage'a kilka lat temu, bo dzięki temu wiem, co trzeba teraz w tym aucie pozmieniać, bo ja tam wrzucałem wszystkie modyfikacje, które po prostu wprowadzałem do tego Opla. No więc mamy na pewno do zmiany kolor felg oraz kolor zacisków. Jak widać na załączonym obrazku zderzak też był lekko zmodyfikowany, wdupcona była tam jakaś gigantyczna kratka, po prostu żeby zmieścił się intercooler. No tutaj tego intercoolera nie mamy, bo mamy silnik wolno ssący, ale no kratka być musi, jeżeli mamy to faktycznie odwzorować. Do tego wloty na masce, tam kupiłem takie wloty z Focusa R S, tutaj muszą być też, żeby to potężne jeden osiem miało czym oddychać. No i trzeba też będzie zainstalować taką uniwersalną dokładkę za pięć złotych. A nie, no tak serio to ona tam z pięć dych kosztuje. No i do tego musi być też tablet w konsoli i nic nie dające wskaźniki. No ale to damy sobie temperaturę wody i napięcie akumulatora. A jeżeli chodzi o licznik, jak widzicie, jest tutaj czarny. Normalnie w Bertonach są białe, ale zmienię tylko podświetlenie na niebieskie, bo jakbym wrzucił ten czarny licznik, to on jest od diesla i przekłamuje prędkość po prostu, więc tego nie robię. Zostaje jeszcze zmiana pokręteł nawiewów. Ja tutaj wrzuciłem takie od Forda Focusa bodajże. Wyglądają po prostu nieco lepiej. No i teraz to wszystko trzeba znaleźć, zamówić, no i czekać, aż przyjdzie. No i super, części mamy już zamówione, ale powiem wam tak totalnie szczerze, nie? Mega szybko oddalamy się od tej idei jakby zarobienia na tym samochodzie, a pamiętajcie, że zakup części to nie jest wszystko, bo jak chcecie sobie kupić samochód, no to trzeba pamiętać też na przykład o takich rzeczach jak ubezpieczenie. Bez względu na to, czy jest to reklama, czy nie, ja z czystym serduchem zawsze polecam Mubi, bo tam naprawdę można wyrwać ubezpieczenie za fajną kasę. Mam tutaj gdzieś kwit z ubezpieczenia tego oto pojazdu, zobaczymy, ile kosztowało wcześniej i zobaczymy, ile wyliczy Mubi. dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote. Wcześniej O C na tą Astrę wychodziło jakieś tam tysiąc złotych, a ja będąc pewnym, że tu znajdę to taniej, zrobiłem sobie kalkulację i proszę. Najtańsza oferta sześćset trzydzieści jeden złotych. To całkiem niezła oferta, co? Bo możemy trzy i pół stówy sobie zaoszczędzić od razu tak naprawdę. No a do tego z linkiem w opisie macie sto złotych zwrotu na konto za waszą polisę i to działa! Jak kupicie sobie ubezpieczenie na Mubi, to Mubi zrobi dla was taki specjalny link polecający. Jak będziecie sobie ten link rozsyłać po swoich znajomych i oni kupią jakby ubezpieczenie z waszego linku, to dostajecie stówkę. Normalnie. I można tak sobie robić aż do dwóch tysięcy złotych, więc nie dość, że macie tańsze ubezpieczenie, to jeszcze możecie sobie zarobić siano. A teraz chyba pora w końcu zacząć te modyfikacje, co? Wszystkie części już do mnie doszły, więc lecimy na garaż.
Teraz po prostu przejdźmy do rozbierania auta, trzeba wymyć części, wymyć samochód i zacząć modyfikację. Let's go! Do Opla to jest jedyny klucz, którego się używa. Sam demontaż tych części szedł bardzo szybko, bo jakby nie patrzeć, ja to auto złożyłem i rozłożyłem ze sto razy i mogę to robić z zamkniętymi oczami, więc jeżeli ktoś ma chęci i możliwości, to polecam sobie tak po prostu robić, grzebać przy swoim samochodzie, uczyć się na nim. Mam sentyment do tego samochodu, bo na nim nauczyłem się naprawdę bardzo dużo, szczególnie z zakresu budowy samochodów, bo normalnie odpalałem sobie YouTube'a, oglądałem tutoriale i filmiki, jak coś wymienić i robiłem to po prostu później własnymi rękami. Także moi drodzy, młotek, śrubokręt w łapę i jazda! Pozdejmowałem sobie większość elementów, które są niezbędne do tego, żeby okleić ten samochód. Nie mamy lamp, nie mamy zderzaków, grilla. Przy okazji możecie zobaczyć, w jak fatalnym stanie jest lakier w tym samochodzie, więc folia to będzie naprawdę zbawienie. To auto na nowo odżyje. Bo jak pozdejmowałem zderzaki, to są tu też takie buble w postaci pęknięć. Są też takie buble w postaci odprysków lakieru. O, trzeba będzie to albo wyszpachlować, albo jakoś wygładzić, dopiero na to nałożyć folię. Nie wspominając już o dachu, który wygląda tak. No i warto też yy, wspomnieć maskę, która wygląda tak. Przed klejeniem furę trzeba bardzo dokładnie umyć, a następnie musi ona odstać, by wyschła, więc dla mnie jest to idealny czas, żeby ogarnąć jakieś tam inne rzeczy. No i zaczynam sobie od ogarnięcia przedniego zderzaka, bo przy nim będzie naprawdę bardzo dużo roboty. Najpierw zaznaczam miejsce wycięcia wnęki, tak by zmieściła się tam ta nowa kratka, którą już zamówiłem, a następnie przenoszę się z cięciem do tak zwanego pierdolnika. No i jak widzicie, nazwa adekwatna do scenerii, a z racji, że zderzak był już nieraz połamany i nieraz naprawiany, no trzeba go trochę wzmocnić, tak więc używam sobie klasycznego płaskownika i nituję wszystko do kupy, bo w tym miejscu i tak nie będzie nic widać, a wzmocni to całą konstrukcję. Później nałożę sobie tutaj jeszcze jakiś klej, żeby to wszystko wypełnić i będzie bajeczka. Później czas na zderzak tylny, na którym jest sporo odprysków lakieru, no i trzeba to wszystko wyrównać, bo pod folią będzie widać niestety każde niedociągnięcie.
Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa.
Picasso, Picasso. Utwardzacz na oko, więc nie wiem, czy zaschnie zaraz, czy za dziesięć godzin.
Dziewczyny, gość ma do czynienia ze szpachlowaniem, możecie <laughs> śmiało się odzywać. Nada się?
Elegancio, kur. Naddatek zrobiłem, później zeszlinkujemy.
No dokładnie, R- Rąsia chodzi jak W sam raz. No lepiej zrobić górkę i doszlifować, niż zrobić głębienie i szpachlować drugi raz.
No właśnie.
No i jak szpachla już sobie wystała i jest twarda, no to czas ją wyszlifować. No i nadać też tym samym zderzakowi finalny kształt, tak już pod folię.
Powiedziałbym, że to czas na oklejanie tego samochodu, ale to jeszcze nie ten czas, ponieważ zobaczcie, tutaj w rękach trzymam krateczki, które muszę zamontować na maskę. No i teraz, żeby zachować odpowiednią kolejność i nie spierdzielić sobie później roboty, zanim auto zostanie oklejone, to trzeba wyciąć dziury w masce. Więc, bo inaczej przypaliłbym po prostu folię i byłaby dupa.
Cięcie w karoserii samochodu zawsze jest ciężkie psychicznie, ale na szczęście nie robię tego pierwszy raz. Najpierw jednak trzeba wiedzieć, gdzie ciąć, więc metróweczka w łapę i lecimy z pomiarami. Wloty muszą być symetryczne względem siebie, więc warto poświęcić na to trochę czasu, zrobić to dokładnie, a nie tak jak zawsze na oko.
No teraz co? Teraz trzeba to po prostu wyciąć.
No i po przymiarce wloty, jak widzicie, siedzą perfekcyjnie. Później je pomalujemy i wkleimy na miejsce, ale to dopiero po oklejaniu.
Klar schodzi po prostu po odklejeniu zwykłej taśmy malarskiej, także pozdro. Nie no, nie wiem kto to kur... malował, ale szczerze ja bym to zrobił lepiej sprayem. Trzeba będzie pewnie zedrzeć cały klar i dopiero kleić, no ale to już jutro. Siemanko, dzień kolejny. Sytuacja o tyle się skomplikowała, że musiałem zdjąć maskę i zobaczcie, <laughs> musiałem też całą maskę yy, zdjąć z niej po prostu klar, bo nic by się nie dało z tym zrobić, więc przez ostatnią godzinę szlifowałem wszystko, ale udało się. Problem jest taki, że teraz trzeba to zrobić to samo z dachem.
Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda proces ściągania klaru z dachu. I pomyślcie, że na maskę spędziłem dwa razy więcej czasu i szło o wiele gorzej. Oczywiście tego nie nagrałem. Niestety proces nie jest do przeskoczenia, bo inaczej po pierwszym podniesieniu folii z dachu wstałaby po prostu ona razem z tym bezbarwnym i byłaby do wyrzucenia.
Dobra, powiem wam tak, że Opel jest calutki rozebrany. Zostało zdjęte wszystko, co musiało zostać zdjęte do tego, żeby po prostu go yy, okleić, czyli wszystkie emblematy, listwy, które były przyklejone na kleju do szyb, masakra, ale udało się to zrobić. Yy, wszystkie jakieś listewki z tyłu na klapie, też yy, to światło stopu i jakieś jeszcze blendy, więc fura jest naprawdę gotowa do tego, żeby ją okleić. Patrzcie, takie kawałki bezbarwnego po prostu sobie schodziły z maski, z dachu.
Podczas mojej nieobecności chłopaki z garażu zaczęli oklejać Asterkę pięknym niebieskim kolorem i muszę wam przyznać, że ten odcień to po prostu strzał w dziesiątkę, bo wygląda przepięknie. Jest nieco jaśniejszy niż ten, który był faktycznie na Astrze, ale to lepiej, bo tamta była taka trochę granatowa, a ten jest naprawdę totalnym sztosem i na żywo wygląda jeszcze lepiej. Jest po prostu ładniejszy. Wiele rzeczy lubię robić sam, ale akurat oklejanie to totalnie nie moja bajka, więc zostawiam was na chwilę z chłopakami i z Astrą, a zaraz zaczynamy modyfikację.
Siemanko, dzień kolejny. Astra już nabiera kolorów takich jak Red Bull, którego sobie właśnie odpalam. Normalnie, żeby dodał mi skrzydeł, bo trzeba zapierdzielać z robotą. Zobaczcie, zderzak jest już cały oklejony na niebiesko, wnęka wycięta, więc teraz będę instalował tutaj tą piękną tuningową kratkę za sto złotych.
Tuning. Zderzak oklejony, więc można zabierać się za jego uzbrajanie. Najpierw kratka. Wstępnie złapałem sobie ją na ciepłym kleju, żeby mi nigdzie po prostu nie uciekała podczas klejenia, a później standardowo klej do szyb.
Koła, na początek trzeba je wyszlifować i zmienić ich kolor na srebrny.
Felgi były w całkiem ładnym stanie, ale miały kilka zlewek, no i jak zakładałem na samym początku, żeby były srebrne, musiałem zmienić ich kolor. No ale żeby to miało ręce i nogi, no to najpierw trzeba usunąć wszystkie zlewki, no i zmatowić felgi, a później dopiero lecieć z podkładem. Trzy warstwy podkładu i docelowy lakier. Następnie wyczyściłem i odtuściłem wszystkie kratki zderzaka przedniego, bo stwierdziłem, że jak już maluję wloty na masce, to fajnie będzie też odświeżyć właśnie te elementy.
Dobra, to nagrywam bez mikrofonu, bo nie wziąłem mikrofonu. Znaczy jest w garażu, ale nie chcę się iść. Zobaczcie, jak wyglądają felgi. Widzicie to? Lepiej jak oryginał. I plastiki też sobie pomalowałem na czarny połysk. Wszystkie.
Auto było już w pełni oklejone, więc teraz czas na składanie wszystkiego w kupę. Zaczynam od lamp, a później kratki zderzaka. Następnie tylne lampy i wygłuszenie bagażnika. Kierunkowskazy również wracają na swoje miejsce, a do maski wlatuje grill. Kratki, z którymi czekałem, mogą już zostać zamontowane. Dodałem sobie też dodatkową warstwę taśmy dwustronnej, żeby mieć pewność, że będą się trzymać na miejscu.
Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, dzień kolejny. A jak widzicie, poskładałem sobie też kilka elementów, co pokazałem. Natomiast teraz zostało jeszcze do poskładania progi. Trzeba oczyścić oponki, bo się trochę przylakierowały. No i ogarnąć tutaj klapę z tyłu. No i założyć zderzak też i lampę jedną. Jak widzicie, nie tylko maska i nie tylko dach był totalnie chujowo pomalowany, ale także właśnie ta tylna listwa, z której po prostu schodzi lakier bezbarwny. Trzeba to wszystko zdjąć i okleić to czarną folią, a teraz zabieram się za montaż progów. Boczne listwy trzeba zamontować na kleju, ponieważ ktoś właśnie tak to zrobił wcześniej. No i już nie ma wyjścia, trzeba zrobić to dokładnie tak samo. Brakuje tu jeszcze jakichś takich uszczelek i tam ta druga listwa z drugiej strony zamontowania. Opelek zaczyna nabierać naprawdę fajnego wyglądu. No będzie, będzie turbo sztos, nie? Będzie turbo sztos.
Mocowania progów były już mocno zmęczone, wszystkie zaczepy były wyłamane, więc przykleiłem je po prostu na taśmie dwustronnej. Listwy boczne, jak wspominałem na samym początku odcinka, będą musiały lecieć też na kleju, bo wcześniej były tak właśnie przyklejone, no i o zaczepach nie ma tutaj w ogóle mowy.
Ej, zobaczcie, co odkryłem. Naklejając, naklejając loteczkę na klapę, zauważyłem, że jest ona, <laughs> proszę Państwa, z B M W czterdzieści sześć. No, to te, trochę, trochę zaś w tą...
O kurde.
Teraz luźno tu. Idealnie. Dobra.
No, ale to nie było na oko, tylko na palec.
Na palec. Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło poinformować, że Astra została oklejona i cała złożona. Natomiast nie jestem godzien, żeby w takim stroju zaprezentować wam ten samochód, więc poczekajcie chwilę. Od razu lepiej. To auto jest tak zajebiste, że aż mnie z butów wyjebało. Zderzak z wielką kratką, rejestracja też już siedzi na miejscu. Po, pomalowane wszystkie elementy, zobaczcie na te wloty z Focusa R S. Wszystkie plastiki, wszystko jest dopieszczone. Oklejone lusterka, przyciemnione kierunkowskazy, zobaczcie na te felgi. No nie ma tylko, kurczę, dekielków, będę musiał dokupić. Lotka od B M W czterdzieści sześć, tak, zobaczyłem, że to jest to lotka od B M W czterdzieści sześć, ale świetnie tutaj pasuje. Odmalowany emblemat. Aha, zapomniałem jeszcze o jednym, kurde. Listwa bagażnika.
Zapomniałem jeszcze o jednej istotnej kwestii, a właściwie to o dwóch. Pamiętacie, jak odbierałem folię od Maćka z folii samochodowej? Wspomniałem wtedy o ceramice, którą mi dorzucił, no i teraz chłopaki z R S A właśnie ją nakładają, więc furka będzie się elegancko błyszczeć. A na dość zniszczone lampy tylnie też znalazł się sposób i zostały one oklejone folią, która nada im fajnego blasku.
Pokażę wam, jak to auto wygląda na przebitkach i wracamy do mnie, właściwie to dopiero jedziemy do mnie do garażu i tam dorobimy resztę rzeczy, które trzeba w tym samochodzie zmodyfikować tak, żeby wyglądał dokładnie tak samo jak moja Astra pięć lat temu. Także w tym momencie wlatują dla was przebiteczki, a zaraz po tym widzimy się w moim garażu.
No nie no, jak patrzę na ten samochód, to po prostu nie mogę wyjść z podziwu, jak on się zmienił i jak po prostu on dobrze wygląda. Mordka cieszy mi się od ucha do ucha, jak na niego patrzę, bo to jest naprawdę kawał historii. Ja wkraczałem do internetu właśnie z tym samochodem. Na nim nauczyłem się naprawiać auta, kochać te naprawy i przede wszystkim kochać samochody. Jak wiecie, dążymy do tego, żeby przywrócić ją do dokładnie takiego samego stanu, w jakim była pięć lat temu. Brakuje tutaj jeszcze wielu elementów. Na samym początku tego filmu lista modyfikacji była naprawdę długa i nie sądziłem, że zajdzie jakby nad tym tyle czasu. Dlatego stwierdziłem, mordeczki, że podzielimy sobie całą tą modyfikację tak naprawdę na dwa epizody, dwa odcinki. Pierwszy mamy już w zasadzie za sobą, auto jest oklejone, ma powstawiane już naprawdę różne rzeczy, kolory wszystkie się zgadzają, natomiast wciąż zostało do zmiany wiele rzeczy. Jeżeli chodzi o zewnętrzny wygląd tego samochodu, no to na pewno dokładka do zderzaka, na pewno zaciski muszą zmienić kolor oraz brakuje dekielków w kołach. Natomiast drugi etap, drugi film z modyfikacji tego pojazdu chciałbym poświęcić, jeżeli chodzi o środek tego auta. Bo tutaj jeszcze nic się nie zmieniło, a zmian będzie naprawdę bardzo dużo, bo musimy zmienić podświetlenie licznika, trzeba zamontować tam tablet, włożyć wskaźniki oraz zmienić pokrętła od panelu klimatyzacji. Asterka prezentuje się naprawdę przepięknie, ale to jeszcze nie jest koniec jej modyfikacji, także zapraszam Was za tydzień do kolejnego odcinka. Skończymy sobie cały projekt. Trzymajcie się, do następnego. Siema!